Dociąłem sobie ten jeden profil, do którego ma być przymocowany geberit. I teraz <clears throat> w sumie doszedłem do wniosku, że najpierw przykleję na tą ścianę zieloną płytę, tu gdzie będzie miał być prysznic. Przykleję zieloną płytę, połapię sobie kąty tutaj do tej ścianki. Też się będę miał wtedy czego trzymać, żeby ten geberit prostopadle do tej ściany ułożyć. Także no trochę energii odzyskałem, bo już doszedłem do wniosku, co mam zrobić. Czyli najpierw kleję tutaj zieloną płytę. Główka pracuje, nie? Dobra, placki na ścianie są. Płyty przywiozłem. Nie mam też mikrofonu, także będzie dźwięk słabszy. Ale najważniejsza teraz jest ta płyta. Ładnie kąt złapany, tu wszędzie pięknie. Super dolega. I tu o, w tym miejscu już nie jest tak super, ale dosłownie 2 cm niżej już jest ok, także kurde no. Dobra, trzeba dalej walczyć. Dół by jeszcze można było zaakceptować, ale tam jest wszędzie pusto. Przecież to się nawet nie trzymie. Ja idę jeszcze na szybko klej namieszać dodatkowo. Dobra, jestem z powrotem, już nasrałem tyle tych placków, znaczy nie zwiększyłem ich ilości, ale zwiększyłem ich wysokość. Bo tutaj przy futrynie po prostu mi nic nie łapało. Także mam nadzieję, że teraz już to będzie lepiej. Uznałem, że jeszcze trochę pokminię i no nie będę brzydko mówił, ale jakbym wiedział, że tu jest aż taki odchył dotąd jest po prostu odchył, żeby kąt złapać, znaczy płaszczyznę jedną z tą ścianą. Nawet zresztą wam pokażę. Patrzcie, gdzie się to kończy. Jaka to jest kurna dziura. Także tu jeszcze ze dwie warstwy takiej płyty przyjdą przyklejone. Tutaj też już sobie takie łatki dałem, bo to jakbym wiedział, że tak będzie, to bym to po prostu może, no straciłbym może ze 4 cm tutaj pomieszczenia, ale zrobiłbym to na tych kółkach takich na M-systemie i byłoby to na pewno dużo, dużo lepsze. No tragedia ogólnie jest, masakra, ale będzie dobrze. A więc no, ja nie będę nawet komentował, co ja tutaj wyczyniałem. Patrzcie, tutaj aż 3 płyty musiałem wkleić, żeby zrównać się Z tą ścianą. Tak samo u góry. Fragmencik upierdzielił, ale sobie tutaj zrobię taką fugę z kleju gipsowego. Zostało mi do wklejenia właśnie to. Nie wiem, no pewnie niektórzy powiecie, że to nie tak, to nie tak, to inaczej trzeba było zrobić. Nieważne, potem ogarnąłem, że skoro tu jest aż taka krzywizna, to mógłbym to zrobić na tych kółkach z M-Systemu. Ale nie ma, już jest okej, już wszystko, zapomnijmy po prostu o tym. Tyle co się tu nawkurzałem, że to jest aż tak krzywo. Żeby tą płytę też tak w miarę ogarnąć, miałem problem, no ale przyszedł tata i pomógł. No i mamy gotowe, musiałem sobie pożyczyć ten mój tymczasowy statyw jako podpórkę, także no nie nagrałem nic z tego. Ale no może i dobrze, bo większość wideo by tylko musiałbym wypikać. Także tak się to prezentuje na teraz. No dzisiaj już niestety muszę kończyć, może wieczorkiem jeszcze tu wpadnę i coś porobię. Na pewno tej wanny muszę się pozbyć, to muszę poczekać na tatę, żeby mi ją pomógł wynieść. I wtedy już tutaj mogę sobie zacząć działać przy gebericie. Dobra, więc mamy kolejny dzionek. Ściana jest już gotowa. Gotowa ściana, poklejona, połatana. No i co, zabieramy się teraz za zabudowę geberitu. Znaczy zabudowę geberitu. No tu będzie stał sobie kibelek. No i teraz muszę to jakoś wykombinować, żeby były dobre wymiary, żeby mi się tu jednocześnie brodzik dobrze zgrywał z tą zabudową. Także no najgorsza rzecz, chyba najcięższa, czyli dobrze to wszystko pomierzyć. Już tu sobie zacząłem na ziemi wszystko rozrysowywać, kminić, gdzie jest do którą wanna, do którą ona sięga, żeby kibelek też mniej więcej ładnie wypośrodkować. Także teraz przede mną pewnie parę dobre dziesiąt minut liczenia, kombinowania. A Ciebie, drogi widzu, zachęcam do zasubskrybowania tego kanału. Lecimy po 1000 subskrypcji, także zachęcam do łapeczki w górę, zostawienia dzwoneczka, subik, no i oczywiście komentarz dla zasięgu, jakiś tam choćby łapka w górę w komentarzu zostawiona. Plus jest już taki, że wiem, <clears throat> jakie mam grube płytki. Byliśmy wczoraj wybierać. Także płytki mam centymetrowe, plus do tego tam klej, tutaj też płyty. I muszę to tak wykombinować, żeby mi ta wanna jednak weszła od brzegu do brzegu. Wanna ma 190, bo ma zajmować całą tą powierzchnię tutaj tej ściany na wprost, jak się wchodzi do łazienki. Będę pierdzielił tam z centymetrami, lecimy z zabudową, wyjdzie jak wyjdzie, a wyjdzie na pewno dobrze. Bo się dowiedziałem, że mimo że zamawiacie kabinę powiedzmy 100 na 90, to ona nigdy nie będzie miała 100 na 90, tylko będzie miała albo 1,5 do 2 centymetrów, znaczy tam no centymetr, półtora regulacji przód-tył, czyli ona będzie w koniec końców miała na przykład 98 centymetrów na 87 nawet może mieć. Także to się dowiedziałem też. Też muszę na to zwrócić uwagę.
Także lecimy. No mam zamiar dzisiaj ten geberit zamontować i się nie mogę doczekać, żeby sobie w końcu we własnym kibelku klocka normalnie postawić. Także no zabieram się do pracy, bo już normalnie ten kibel mnie dobija. A jestem tu dopiero drugi dzień, a już mam dość. <laughs> Nie wiem, ile mi to zajęło, ale chyba tak z dobre pół godziny same kminienie, rozrysowywanie. Nawet jak już ogarnąłem, o co chodzi, to już nawet to nie było takie, nie było już to takie złe. Już te liczenie, przeliczanie, to, że kabina nie ma tam tyle i tyle dokładnie, to już było dla mnie plus. Także mam tu już policzone. Tutaj, co tu się kończyło? Aha, tutaj mam kreskę, gdzie ma być profil. Muszę sobie w tych miejscach podkuć, żeby mi tam idealnie wyszło 10. Czy żeby mi wszedł profil, do którego będzie zamocowany stelaż geberitu. Tutaj przy tej kresce, to jest kreska, gdzie będzie poprowadzona zabudowa tu prostopadle, nie, równolegle do tej ściany. Tutaj będzie początek profilu tego, co pójdzie do góry. Tu jest miejsce na kibelek. Tu te dwa punkty to będą mocowania tych profili pod stelaż do kibelka. Kończy się kabina, potem tu policzone płytki, płyta. Także no mam nadzieję, że to wszystko dobrze policzyłem, bo inaczej to będzie lipa. Nie, dobrze, dobrze będzie. Także, aż mi się... Za szybko wstałem, dobra, aż mi się w głowie zakręciło. Dobra, także co? Wielkopomna chwila, znaczy wielkopomna chwila. Pierwsze co? Pierwsze co, to muszę sobie podkuć. O, pięknie. I tu jest idealnie na równo z kreseczką. Teraz jedynie co, no to przykręcić kątowniki. Przyłożę sobie wtedy geberit, bo tego ustawię do pionu. Przyłożę geberit i dopiero miejsce drugiego profilu wezmę na podstawie szerokości geberitu. On ma 50 cm szerokości, to akurat wiem, ale żeby mieć 100% pewność, że tyle będzie, to najpierw właśnie zamocuję ten, ustawię go ładnie do pionu, a drugi profil wezmę i potem dopiero przykręcę. Kątowniczki są. Śrubki mam w kieszeni. Dobra, laser jest ustawiony. Idę po wiertarę, przedłużacz.
Dobra, nie, spoko wchodzi. O. No i... <clears throat> Dobra. No i tak. Tu, proszę Państwa, mamy to elegancko. Ładnie <clears throat> się nam to zgrywa. <clears throat> No i możemy wkręcić. Zgaszę na chwilę światło. Wezmę drabinę i odrysuję sobie dziury na suficie. Będzie to bardzo, bardzo dobry pomysł. Nawet bardzo dobry. Gdzie jest kątownik drugi? Tu sobie wezmę kątowniczek. A tu mam przygotowane. <clears throat> Dobra, kątowniczek mam. Ołówek mam. Światło gaszę. No, kurde, teraz to jak w Matrixie <clears throat> te lasery. Dobra. Teraz tylko, żeby tego nie popierdzielić i dobrą stroną go obrócić. On ma być tak. No, powiem, że odcinki z łazienki też pewnie będą dość długie. Także mam nadzieję, że wam się spodobają. Ej, dziury mi... Jak ja to zrobiłem, te dziury? Przecież to mi nie pasuje. Ani tu, ani tu. Co ty pierdzielisz? Ale że jak? No kurwa, ej. No bez jaj. Czemu to ma mi niby nie pasować? Przecież odrysowałem dziury z dziur tych. No ja pierdzielę. Naprawdę. Ale dziwne, kurwa, przecież odrysowałem z tego. Chwila, muszę sobie światło na chwilę zgasić. Powiem wam, że aż żałuję, że wyłączyłem kamerę, jak przyłożyłem sobie ten stelaż z WC-ta, bo moje zdziwienie po prostu było bezcenne, jak ja to przyłożyłem, a tu mnie nagle powitał profil, który jest w ścianie. Ja nawet się zastanawiam, że ja chyba nawet źle założyłem te kątowniki. Bo przecież muszę jeszcze to do posadzki jakoś zamontować, ten geberit, a przecież tutaj mam kątownik. Jedyny plus jest taki, co mnie potem oświeciło, że tutaj jeszcze dojdzie wylewka z ogrzewaniem. Także o te parę centów się to podniesie i dopiero wtedy to będzie przymocowywane, jak już będzie ogrzewanie.
Także tutaj trochę się uratowałem tym, że będzie jednak ta wylewka, bo powinienem ten kątownik zamontować od drugiej strony. No, tak to powinno być. Nieważne. W każdym bądź razie ten drugi już zrobię dobrze. Czyli jednak nie wszystko poszło zgodnie z planem. No ale dobra, nieważne. Po prostu lecę, montuję, bo już... <coughs> Bo też sobie tu kurzu narobiłem, bo to kątówą wycinałem. Dobra, lecę dalej. Dobra, będę na razie takie szybkie dogrywki bez mikrofonu robił. Także dźwięk będzie troszeczkę gorszy, ale tak, tu już mam wszystko obcykane co i jak, jednak dobrze ten kątownik dałem, bo inaczej miałbym śruby od środka, te końcówki nakrętek, także kątowniki są ok. Także ten robię tak samo, jest do lasera pięknie ustawiony, jedynie co to muszę właśnie tam podkuć z tyłu, laser już będę mieć w gotowości. Także krótka przerwa się przydała, wróciłem z nową energią, naładowany, babcia zrobiła naleśniczki, także petarda. A ja muszę w międzyczasie jeszcze widzę baterię podładować, także Was daję do ładowarki, a ja się zabieram za stawianie słupków. Dobrze, moi mili Państwo, mamy to. Dwa słupy stoją. Normalnie trzymają się przepotężnie. Będzie się dobrze robić kubkę. Nie wiem, czy tutaj jeszcze pomiędzy sobie nie wstawić takiego po prostu, żeby to było sztywniejsze, aczkolwiek teraz chwila prawdy, bo jeszcze tego tu nie wsadzałem pomiędzy. Chwila prawdy, czy to teraz będzie pasować. Ale w sumie no, jak ma nie pasować, jak ja to robiłem. No i nie pasuje. W sensie, <laughs> tam mi się blokuje to... Tu mi blokują te śruby, mi to blokują. Cholipka, bo ja tutaj nie doliczyłem sobie śrub, <laughs> że one będą tutaj. Także no może mi się to uda jakoś tutaj wcisnąć. Zobaczymy. No bo tak, to jest idealnie, co nie? Ale już tutaj razem z tymi śrubami, no to nie za bardzo. Chociaż, dobra, na chama to weszło. To jest jednak tylko blacha, także ona się podda, to nie ma problemu. On i tak będzie troszeczkę inaczej ustawiony, bo tu jeszcze ta wylewka przyjdzie. Będzie jak będzie, znaczy będzie dobrze, no. Nie może być inaczej, jak tylko nie być dobrze. Teraz, jak już to jest zrobione, będę mógł teraz wymierzyć mniej więcej, gdzie będzie trzeba zrobić otwór na rurę kanalizacyjną. Pomierzyć, ile potrzebuję profili, żeby dorobić tą zabudowę.
No i będzie można resztę rzeczy poogarniać, takich jak odpływ z wanny, odpływ z prysznica, bo umywalka się będzie łączyła raczej z wanną, żeby to wszystko, żeby jak najmniej dziur w stropie po prostu robić, w podłodze. Szybki update'ik z łazienki, co tu się stało, co tu się dzieje. Rura kanalizacyjna z kibelka, jak i odpływ, który będzie jednocześnie z wanny i z umywalki. Także kanalizację i wodę będę sobie robił z tatą. Może będzie chciał też występować, nie wiem, zobaczymy. No i tu jeszcze będzie trzeba zrobić, będzie się trzeba pobawić z odpływem, bo będzie ścienny, liniowy. Także tu będzie troszeczkę zabawy. A ja jak tutaj będę sam po prostu, na dzisiaj koniec oczywiście, a ja sobie tutaj jak będę sam, no to zrobię sobie tutaj stelaż zabudowy tego, tutaj do końca, to wystarczy dwa profile poprzykręcać, góra, dół, jeden w środku. Także na dzisiaj tyle, widzimy się w następnym dniu. Siema, siema z rana, witam Was poranny ja. Udało mi się jeszcze skoczyć na zakupy po towar. Kabriolecik jednak może być samochodem dostawczym. A na szczęście mam kawałeczek tylko do sklepu z materiałami. Także nie ma źle. Słoneczko pięknie praży, także pobudka z rana. Tak może być. Dobra, jest następny dzionek. Profilki mam już podocinane na wymiar, także no zabieramy się za stawianie ściany. Z tego akurat zrobię timelapse.
Direto da favela.
No, napotkała mnie taka sytuacja, że tutaj muszę wstawić sobie profil, do którego będzie płyta przykręcona, żeby tu mi ten narożnik powstał. No i musiałem odłączyć kabel, który idzie tam do gniazdek, do pokoju. Ale to uznałem, że to nawet będzie dobra chwila, żeby to odłączyć. Wsadzę go po prostu w peszlu. No fajnie jakbym <laughs> te wszystkie wsadził do peszla, aczkolwiek no to już by było dużo, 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 za dużo rozbierania. Także chociaż tego jednego wsadzę. A wy co sądzicie? Powinienem to wszystko? Powinienem to wszystko pochować w peszlach, czy tak to zostawić zawinięte w wacie? Ewentualnie to taśmą izolacyjną wszystko poowijać? Dajcie znać w komentarzu.
Dobra, no przeróbki zrobione, tutaj ten profil przykręcony, tamten z tyłu też dodany. Przewód w peszlu puszczony, trochę nerwów było, ale jest ok. Tutaj też ogarnąłem sobie taki patencik, żeby mi się ten profil tam tyłem za bardzo nie ruszał. Ten profil tak będzie nieużywany, także no, on sobie mógł być tak do tego wykorzystany. Lecimy dalej tutaj z tą zabudową. No myślałem, że mi to zajdzie, nie wiem, z godzinka, to miało być dosłownie 8-10 dziur na kołki i gotowe, a tu się okazało, że już prawie 2,5 godziny siedzę razem z tymi przeróbkami.
Na pista, todo mundo se joga.
No i dobra, mamy to. Tutaj za tą ścianą jest ten profil, który jeszcze sobie muszę dociąć i on będzie tutaj pomiędzy. Także na dzisiaj to tyle. No i w sumie w tym odcinku to tyle. Ja sobie tutaj podokańczam prąd w łazience. Muszę tutaj jeszcze jeden przewód do gniazdka podciągnąć. Także no, to było na tyle z tej łazienki na dzisiaj, z pierwszej części. Kanalizę, może coś troszeczkę ogram, jak będziemy robić z tatą, ale to jest troszeczkę... To będzie długotrwały proces akurat, także w międzyczasie pewnie wpadną inne odcinki niż tylko z łazienki, bo będzie trzeba podorabiać gdzieniegdzie gniazdka, porobić tutaj w tej części, że tak powiem, takiej przedsionkowej, jak się wchodzi do domu. Puszki pomontować, przewody sieciowe poprzeciągać. Także trochę roboty tutaj jeszcze jest takiej technicznej w niektórych pomieszczeniach, aczkolwiek no już większość mam gotowe. No i potem po tym wszystkim ogrzewanie przychodzi i jak będzie ten czas taki, kiedy ta wylewka sobie będzie tutaj schła, no to będzie można już się zająć jakimiś gładziami itp. itd. Powiedzmy w tym pokoju z oknem, żeby go już tak doprowadzić do stanu takiego ala mieszkalnego. No i wtedy już będzie pięknie. Ale no, na to jeszcze trzeba czasu. Myślę, że jeszcze tak daję sobie tak ze 2 miesiące, żeby doprowadzić tutaj większość pomieszczeń do tego stanu. Także ja się z wami żegnam, nie zapomnijcie o łapce w górę, subskrypcji i na razie, hej!